Cześć, siemano, z tej strony SnOT, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Fife 14 ze Snotem. Dobra, tak jak już widzicie, kontynuujemy naszą karierę drużyną Vitesse. Zobaczymy, jak to będzie. Mamy tabela, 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 gdzie jest tabela? Biuro, kontrakty, oferta, moja kariera, sezony, dobra. Tabela, mamy. Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy na miejscu siódmym. Trzy mecze mieliśmy, w tym jedno zwycięstwo, dwa remisy. Bramki zdobyte jedna, czyli na plusie mamy jedną brameczkę. No, całkiem, całkiem. Dobra. Skład. Niczym się nie zmienił. Dobra, i lecimy do następnego meczu, więc widzimy się w meczu. A więc jesteśmy w meczu. Tak. Może kilka wyjaśnień, dlaczego nie było odcinków. Bo jak wiecie, zaczęła się szkoła. I też nie mamy jak pogodzić tego. I wiele osób pewnie wie, że jak jest szkoła, to nie ma zbytnio czasu, bo trzeba ogarniać różne rzeczy. I więcej nauki jest. O, jeszcze wyszedł murzyn, dobra. I tak, i ja właśnie miałem tak, że nie miałem jak nagrać odcinka, ponieważ byłem strasznie zajęty i musiałem parę rzeczy sobie pozałatwiać związanych z Anepidem i dokładnie tak to się mniej więcej. I teraz szansa na bramkę i nie ma bramek. Dobra, przejdźmy dalej. Tak, odcineczki już będą się pojawiały. Mam nadzieję, że dosyć często, że to nie będzie żaden problem, ale dobra. Było, minęło. Teraz wracamy do nagrywania. Pyk, pyk, jedziesz. Tu, oj, jakbyś to puścił kanałem. Kanałem. Dobra, jedziesz. Dobry, przejął to pięknie. Uderz. Uff, dobrze. Ładne, ładne uderzenie ma. Ten chłopak mi się podoba. Ładne uderzenie ma. Pyk. Rozegrajmy tą piłę. O, pyk. Jeden. Dobrze. Oj, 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 oj. Chciał się popisać za bardzo. <laughs> Za bardzo chciałeś się popisać, gnoju. Dobra, lecimy, lecimy. I tak, odcineczki już będą się pojawiały. Przepraszam, że nie było. Ale wiecie, aj, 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 będzie brameczka. I jest bramka. 1-0. Błąd bramkarza. A ja to bezlitośnie wykorzystuję. No i mamy 1-0. Vitesse.
Na początku, jak zaczynaliśmy, mówiłem, że to beznadziejny klub, że się tym nie da grać, ale jednak zmieniam zdanie. Mają chłopaki parę, więc dają radę. Odcineczki będą się pojawiały, tak jak mówiłem. Może nie tak, tak jak mówiłem na początku, że co 2 tygodnie, tylko jak znajdę chwilę czasu, to na pewno coś nagram. Więc żeby nie było, że minęło 2 tygodnie, a odcinka nie ma i w ogóle. Bo to tak wychodzi, że tak. Dobra, nieważne, nieważne. No, o, dobrze, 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 mój murzynku, murzynek. Murzynek Bambo w Afryce mieszka, czarną ma skórę, ten nasz koleżka. I piękne dość, i będzie... O Jezus, jak się minął z piłą. No dobra, już nie zdążysz. A może... Aj, prawie, prawie. Prawie byś doszedł. Mogłem poczekać bardziej. Tak. Nie, nie, dawaj mu piły. Pyk. O Jezus, Jezus, Jezus. Nie tak chciałem, żebyś podał. O, pięknie, nabiłeś go. Dobrze. To już się chwali. Co do odcineczków. O Jezu, jakie zagranie. Karygodny błąd, ale naprawia go Wander. Coś tam. Pięknie. Tu. Dobrze. Faul. Faulujcie. Dobra, pyk. Dobrze. Jezus. Jezus. Szybciej tą nogą graj. Szybciej. To nie orlik. Spiąć dupska trzeba. No i ładnie daliśmy mu piłę. O, dobrze. Pyk. Dobra. Tu. Tu podajesz. Pięknie. Tu. No, dobiegnij dobrze. Pyk. Pyk, pyk. Nie. A, wiedziałem, że to zrobisz. Fagasie. Jeden. Tarara. I tak właśnie, pytanie jest do was. Jeśli chcecie, żebym grał online sezony, to powiedz, napiszcie w komentarzach, tak to się coś na pewno wymyśli. O Jezus, o Jezus. Tak, ten co zapoda. To kurde, kurdi. <clears throat> Dobra, pójdź go. I tak wyszła nasza. Tararapapa. Jak nie ma dźwięku, to sorry bardzo, ale mnie komentarz Szpakowskiego denerwuje. Nie wiem jak większość, ale ja go wyłączam, bo ja chcę... Co on kurwa zrobił? Nie wiem jak większość, ale ja go wyłączam, bo denerwuje mnie. Zakuty frajer. Po pierwszej połowie jest 1-0 dla nas. Pięknie prowadzimy grę. O to nam chodziło. Lecimy dalej.
Ugramy więcej. Jak coś słychać psy, to przepraszam, ale <clears throat> sąsiad frajer wypuścił. Pyk, pik, piła. Pik, pyła. Aj Jezu, myślałem, że to przejdzie. Sąsiad wypuścił na podwórko psy i tak. I drą mordy. Dobra, ale nieważne. Gramy mecz. Tak. I tak jak większość... Czekamy na FIFA 15, żeby tam zacząć sobie futa. Piękna piła prostopadła do Traore. No i Traore, wore. Dubska nie może ruszyć szybciej. Dobra. Dobre. Zejście tu. Podanie. O Jezus, ty to jak masz podanie. Jakby cię słoń obracał. Kurde. Dobra, jedziemy tu. Tu, na dupie, dobrze. Pyk, o, chuja. Jeszcze raz, dobrze. Chociaż tyle. O! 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 Jebnij. O Jezus! Zdjął mi z buta. Aj, na dupsku nie poszło. Aj, dobrze, teraz, teraz. Dobrze. Nasz. Jak to ich? Nabiłem go przecież. A, idź stąd. Idź stąd, murzynie. A nie, żebym był murzyn. <laughs> No Jezus. Minął się, minął się frajer, minął się. Tak, wywalaj się przed nim, bo przecież jesteś gorszy. Zaraz będzie remis. No, fajnie. Dobrze. Pyk. Prowadzimy tą grę, panowie. Pyk. A, Jezus, podania to wy macie pierwszej ligi, dziewiątej ligi, ligi okręgowej. Ha. Moja babcia już lepiej podawała piłkę. Świętej pamięci. Nie będziemy tu gadać o babci, bo tu kurde są... Co za gnoje. Nie wierzę w to. O Jezu, dobrze murzyn. Jeden tu się stara. I cię nie zwolnię. Jako pierwszego. Dawaj, długo. Dobrze. Jaki spalony. O, a do... Nie był, dobrze, <laughs> nieważne, był spalony. <laughs> No i powiedzcie w ogóle, jak wam się podoba klasa, plan lekcji i w ogóle. Ponieważ ja ogólnie Dobrze, dobrze, dobrze. Pyk. Rzuć. Dobrze. Wyskocz! O Jezus, frajer. Z dupy se wyskocz. Nie, ogólnie mi się plan podoba. We wtorek kończę o 1, nie no, 12 lekcję, w środę 15:20. Czym to spowodowane? Tym, że mam praktyki. O, tak. Jeśli ktoś nie wie, to poszedłem na kucharza. Kurw. I tak, będę kucharzył. Mam nadzieję, że będę lepszym kucharzem niż graczem w FIFA. Dobrze. No, fiutem z tego przepchnij. Przecież jesteś twardszy. O, a się pośliznął jeszcze jak na narodowym. A to nie jest przecież narodowy. Gnoju. No, fajnie. No, lecimy, kurdy, lecimy. No, co za fagasy. Teraz będą grali. A, dobrze, dobrze. Aj, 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 aj. Dobrze. Pięknie. Pyk. O. Pyk. O. O, tak. U, piękne dośrodkowanie. Fiut. Tak. Rób to dalej, a zobaczysz, jak skończy. Dobra, mamy wygrany mecz. 3 punkty w tabeli. No, pewnie będziemy na gorszym miejscu. Zaraz zobaczymy. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy na 6. miejscu. Mamy 8 punktów. 4 mecze rozegrane. Biuro. Tak. Co mi tu przyszło? Nie. Won. Zagramy sobie jeszcze jeden meczyk, więc... O, tu konferencja prasowa. O. Co mi tu wyskoczyło? Aha, okej, dobra, pyk. Nie, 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 nie. Zagramy sobie jeszcze jeden meczyk, więc widzimy się w... Więc tak, widzimy się w meczu i rozpoczynamy tą połowę. Mam nadzieję, że... Wiem, mam... O, pięknie. Dobra. Tu żaden zawodnik nie umie sztuczkę, więc to możemy sobie wykluczyć z głowy. A Jezu! Murzyn. Dobrze. Ajej, pięknie, utrzymaj się przy piłce. Pyk.
Pięknie. No tak, dawaj mu takie piły, to na pewno dojdzie, na pewno. Pytacie się, na czym gram, więc raz gram na klawiaturze, raz na padzie, więc tu nie ma różnicy, na czym gram, tak chujowo gram, wiem. No biegnij do niego, murzaju, ty jeden. Dobrze, będą zmiany w składzie, będą zmiany. Będą zmiany, o Jezu, jakby to bramkarz. O, już, będą zmiany na bramce. I to poważne. Dobrze, jeden tu czyści tylko. Pyk. Dobrze. Dobrze. No, biegnij, biegnij tam, kurwa. Ściśnij te zwieracze i biegnij. Wrzutka. Ale dośrodkowałeś. Pierwsza klasa dośrodkowanie. Bym powiedział a la Neymar. Dobra, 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 dobra. No Jezus, jeszcze jakbyś tą piłkę zabrał. A nie się wywalał. No, jedziesz. Tu, tu. Nie daj mu, nie daj mu, kurde, nie daj. No i jak ja mam grać? Powiedzcie mi, jak ja mam tą drużyną grać? Tylko koniec sezonu się zbliży. I niech nas transferują do innego klubu, bo tym się what the fuck nie dograć. No, jeszcze podał jak. Dobrze. Teraz zrehabilituj się. Dobrze, piękna akcja i Traore strzela bramkę w 23 minucie. Pięknie. Piękna prostopadła piła zagrana. Nic nie było mowy o spalonym. Lewa nóżka i mamy bramkę 1-0. A to dopiero 23 minuta. Dokładnie. Bzk, bum, bzz. Dobra, teraz, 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 teraz obyśmy nie stracili bramki, bo to jest najgorsze. Jak mieliśmy mecze towarzyskie, to strzeliłem pierwszy bramkę, zaraz ją straciłem. I teraz mamy... O Jezus, Jezus, co on zrobił? Pyk, tu. I... Uderz. O, jeszcze doszedł do tego, co za kurwa cheater. Komputer cheater. <laughs> Gram na zawodowcu bodajże. Tak, na zawodowcu. No i jakoś idzie nam strzelanie tych bramek, nie? Oj, będzie gorąco. Jest gorąco. I mamy 1-0. Fernandez strzela bramkę. Niestety straciliśmy bramkę po głupim błędzie. No ale co zrobić? Tak już jest.
Piłka. Piłka jest jedna, bramki są dwie. Pyk, daj piłę. Tylko jej nie strać teraz. Daj, o dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze. I teraz dośrodkowanie. Pięknie. I uderz! Jezus! Musiał zablokować Fagas jeden. No, dobra, teraz poklepią. No, ala Barcelona. Tiki-taka. Tiki-takę robimy? Tiki-taka. Tiki-taka. Tiki-taka bez ptaka. <laughs> Dobra. No wiedziałem, że frajer będzie na dupie ze mną jechał. Pięknie. Tu. Teraz pyk. Co on zrobił? Dobrze, naprawiłeś swoje błędy. I tak cię sprzedam. Pyk. Pyk. No, mogłeś podać prostopadłą prostą, a ty na łuko zgrasz. Gdzie jest 10 tysięcy zawodników. W niebieskich strojach. Dobra. Ostatnie 45 minut. Jeśli tego nie wygramy, to będzie kiepski sezon dla tej drużyny. Już ja mogę pójść chyba jeszcze. Przepraszam. Ten sezon będzie kiepski, jak przegramy, zremisujemy ten mecz dla tej drużyny. Już ja o to zadbam, żeby ta drużyna więcej się w FIFA nie pokazała. Piękny. No kurde, frajerze, ty jeden głupi. I powiedzcie mi, kim ja mam tu do cholery grać? Transfery mam zrobić? Pyk. Brawo. Co? Jak? Co? Głównie. Widzieliście, co on zrobił? No i widzicie, takie strzały jak szmaty mają. Bij, bij, bij tu, dobrze. Pyk. Dobrze. Dobrze. No ja w ciebie nie wierzę, człowieku. Szybkość to ty masz słonia chyba. A nie zawodnika. Leć. Kurde, leć. Pięknie, prostopadła tu dobrze. O Jezus, to nie przeszło. Jakby to przeszło, to byś miał cienko w majtkach. Dobra, jedziemy. Dobrze, dobrze, szybszy jesteś. Szybszy jesteś, wrzuć. Do kogo? Ja się pytam, do kogo ty wrzucałeś tą piłę.
Jak się im powiesz, daruję ci życie. Uderz! Dobra! I Wejnowicz strzela bramkę na 2-1. Przejął jedyny normalny i uderzył po prostu jak powinno trzeba uderzać. No i mamy 2-1. Dzięki pięknym przejęciu zawodnika z numerem 7 i pięknym oddanym pięknym strzału przez zawodnika też z numerem 7. Oby więcej takich akcji, bo tylko on tu chyba chce wygrać. No, pięknie, pyk. Nie, nigdy nie do bramka, nie, nie przez pole bramkarskie. To się mści zawsze, ja to wiem. Pyk. Dobrze i nie dojdzie, bo przecież po co? Biegnij, biegnij tu po tą. Co on zrobił? Co on zrobił? Biegnij po tą piłkę, biegnij. Biegnij po nią, ty kurw. 73 minuta. 74 zaraz. Nie, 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 nie na dupę. No. Kurde, kurde. Panowie, no. Jeszcze jedną bramkę, żebym był spokojniejszy, bo 2-1 to nie wynik. No, no, tak to jest, jak się zaczynasz bawić. Co ty, Neymar jesteś? Dobrze. Pyk. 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 Jezus, jaka kopanina. Jak tego jeszcze nie przejmiesz? Jaki to jest kurwa ciołek. Wszołek. Pyk. Pyk. O Jezus. Jezus. Boże. Boże, z kim ja gram? Boże. Boże, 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 Bożenka. Jak mogłaś to zrobić innym? Ha. No i pyk. Dobrze. Co faulujesz, fiucie? Niemyty. No, jeszcze zmianę robi. Burak. Pięknie. Masz piłę. Pyk. No Jezus. Jezus, Jezus, Jezus. O Jezus. Dobiegniesz. Będziesz pierwszy. Przepychaj go. Tak jest, dokładnie. Pyk do bramkarza. Bramkarz co zrobi? Wywali. I tak. I Vitesse wygrywa spotkanie drugie z rzędu.
Tak, dokładnie. Drugie z rzędu. Wygraliśmy. Mam nadzieję, że się zmieni nasza pozycja w tabeli. I jesteśmy na miejscu trzecim, co oznacza, że drużyna powoli, powoli, ale powoli wraca do formy, moi drodzy. Dzięki trener, cześć szefie, cenię sobie swoją rolę w klubie i zawsze będę się starał jak najlepiej pracować. Dzięki za częste wystawianie mnie do gry. No proszę cię bardzo, zasługujesz na to, który to jest zawodnik. Ten, SPO. A, dobry, dobry jesteś, nie powiem. Skład klubu, o Jezus, Jezus, kurde. Skład klubu, szukaj finansów. Mamy 6500. 6 milionów 500. I co byśmy... Nie no, nikogo nie kupimy. Na razie. Kolejny mecz nas czeka. Z Roda. A Roda jest na miejscu siódmym, więc jeśli chcecie zobaczyć kolejny odcinek... A, to jest puchar chyba. Nie, to jest mecz ligowy. Jeśli więc chcecie zobaczyć kolejny mecz. O, a to jest faza ligowa. Pucharowa, Eredivisie. Ej, jesteśmy na piątej? To jesteśmy na... Tak, dokładnie. Tak, więc jeśli chcecie zobaczyć kolejny mecz w wykonaniu Vitesse na miejscu piątym z Rodą, która jest na miejscu siódmym, zapraszam do kolejnego odcinka. To w tym odcineczku to było na tyle, więc na razie, no i cześć, siema!